Cześć! W serii krótkich materiałów wideo, tutoriali Crew United będziemy wyjaśniać, jak działa nasz portal, jakiego rodzaju informacje możecie w nim zamieszczać i znajdować. Dziś przyjrzymy się temu, jak wygląda profil filmu w naszym portalu, filmu lub innego dzieła audiowizualnego. Oprócz danych podstawowych dotyczących kraju produkcji, finansowania lub też roku produkcji, możecie zamieścić w nim sporo materiałów promocyjnych. Są to zdjęcia prasowe, istnieje możliwość załączenia tak zwanego presskitu, w dowolnym języku oczywiście. Możemy zamieszczać materiały zwiastuny, materiały wideo w różnych wersjach językowych. Czasami zdarzy się, że jedna produkcja będzie miała więcej plakatów w związku z tym, że ma dystrybucję międzynarodową. Bardzo ciekawą funkcją naszego portalu jest możliwość publikacji wszelkich materiałów prasowych. Są to recenzje, które ukazują się na temat danego filmu w prasie międzynarodowej, artykuły, relacje lub wywiady z reżyserem czy reżyserką. Mamy też możliwość linkowania stron projektu, stron u producenta, u dystrybutora, ale także na przykład jak w przypadku filmu Ostatni Komers, strony w mediach społecznościowych. A skąd biorą się te materiały w profilach filmów? Dodają je wszyscy nasi zarejestrowani użytkownicy, zarówno filmowcy, realizatorzy, jak i firmy, które są zaangażowane w produkcję, ale także uzupełniamy je my, redakcja. I właśnie tak to działa. Zresztą najlepiej przekonajcie się sami. Załóżcie darmowy profil na naszym portalu i testujcie go nieodpłatnie przez rok. Więcej szczegółów na Crew United.